Siemanko, tutaj Marcin i zapraszam na mm, drugi odcinek serii Serverowe Przygody. Sorry za te dźwięki, na razie, na razie będą. Ja bardzo za to przepraszam.
No piąty to za wcześnie.
Teraz się będzie pół godziny czekać, żeby się logowało o piętnaście sekund, bo no, to jest rekord. Kur. Dzisiaj, no dzisiaj pokażę wam ten cudowny stadion, jak już widzicie.
No tak.
Robiłem
Myślałem, że on do mnie mówi, a ten mówi, że...
dwie i pół, trzy, trzy godziny jakieś. Tutaj jest nazwa M P W Arena.
Tylko ten stadion, matko, jedyna ludzie.
Czekajcie, na razie wezmę za wełnę.
Jezu, chyba się strzelam.
Jezus! Co to było?
Nie wiem. Te, te wasze laptopy gadają, rozumiesz?
I,
Rozmawiają ze sobą.
i teraz patrzę środek. I teraz widzicie wełnę, to wiecie, co będzie. Tutaj jest tak w środku boisko nasze. I tutaj jest szatnia. Tutaj gracz numer dwa, numer, numer jeden, numer dwa, numer trzy i to i tam jest tak samo. Dobra, tu nic wielkiego nie ma. Ja zrobiłem to trochę po stylu chińskim.
Czy ten to ma
Tutaj są sklep, tam są kasy i to jest sklepik z żarciem.
więcej nie pije. <laughs> To Basia na tej koszulce napisana. Jaka pokutnicza koszulka?
Wezmę już pomarańczowy. A pewnie widzicie, po co mam tę wełnę.
No dobra, ja idę, bo jeszcze muszę zajechać też. Emcie pępcie.
Po to, żeby zrobić dzisiaj mojego skina wreszcie, tak, tak. Dużo czasu go nie było, ale wreszcie wraca. Czekajcie, kratki policzę nóg. A nie, jest cztery. I tego skina nie wiem, gdzie zrobimy. Cześć. Sorry, dobra. Mm, chyba tu, chyba tu raczej. I tak.
No dobrze, dobrze, chciałem tylko poukładać.
I, i, i...
Aha.
Czekajcie. Zrobię... Dobra, już, już wróciłem, sorki za to.
No, to na razie, nie? Do widzenia.
O Jezus. Dwa, cztery, F pięć. Czekajcie, ja sobie muszę przybliżyć. Gdzie by się przydał? To cztery, to to będzie z dwa. Dobra. Raz, dwa. To dwa, tak.
I przód będzie tu. Czyli obok robimy już takie coś. O kurde!
Kolejne pole
Czemu to coś tu jest? O, aha, ja mam miecz, miecz schowany. W domciu. No ja. Dobra, mam tego cztery. Dobra, noga druga. Co ten pająk mi robi? Jezus Maria. Ależ ja jestem oryginalny. Teraz jedno czerwone.
Śpiewają wszystko pozdrawiają. Taka tragedia.
Dobra, na razie zrobię jedno i potem drugą odwzoruję na tej. I teraz z osiem w górę. Nie. Czekajcie, że zmierzę z dziesięć w górę. O, niebieskim. Raz, dwa, trzy.
Nie, mówi, że jednak nie jest najgorszym samochodem, który ma najgorszą przyczepność. Najgorszy jest na zachodzie, w Ameryce.
Sorry za to. Raz, dwa, trzy. Już będzie sześć.
Co to Gear Communist Challenge w, w Lublinie? To jest.
Mm, ten, te.
Robert Kubica w Top Gear, zobacz.
Sześć. Dobra, będzie dziewięć.
Reklama.
Robert Kubica w czołgiem, nie wiedziałem. Dobra. Robimy dalej mojego stworka.
Zobacz.
O Jezus. No ja teraz właśnie jakby mam coś do tworzenia, że zaczęło mi się robić właśnie, chcieć mi się robić takie większe budowle, a nie te moje małe, takie brzydkie, tylko po prostu już takie natchnienie, że lepsze, nie jakieś kap kapustowe coś. <laughs> Nie wiem, czemu kapustowe, ale kapustowe to kapustowe.
Wygląda, nie?
Mm.
Mhm.
Trzy, cztery, pięć, sześć i dziewięć. No ale też jestem głupi, skoro obok mam to. Jaki jestem głupi. Ten. O mordę. O, F cztery nie. Teraz niebieski. Teraz czarny się znaczy.
Wiesz, co ja biorę, ja mam.
I spoko. Dobra, już to zapełnię. Żeby, żeby było. Dobra. Z tyłu. Teraz. Jeden to mi zajęło.
Powiedzieć sobie albo
Jeden.
coś, albo coś, albo albo przewóz, nie?
Cztery. Czek czekajcie. Ym, dobra, wróciłem. O jeden. Ale to się po prostu zawiesiło mi. Mm. Dobra, widzę. F... Nie F cztery do cholery. Dobra. Czekajcie. No nie F cztery. Dobra, zrobię tak trochę zmienione, ale spoko. Dwa. Trzy. Jest. Ale lubię takie właśnie wyzwania. Dobra, boki są czarne. Dotąd. Dotąd jestem pewny. To będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Trzy. Teraz jeszcze to dobuduję. I potem jeszcze to jeszcze skać. Trzy.
cztery, pięć.
O, przyjechały.
Tak.
Jakiś dziwnie uśmiechnięty.
Trąbił ktoś na nich.
W samym boku. Tu się patrzy i tu będzie P. trzy, cztery, pięć. I tak. Taki. F pięć.
To to na was trąbił?
I W.
No?
dwa, trzy.
Tak.
Raz.
Na nas ciacha trąbią.
I tu.
A co, to źle czy dobrze?
Dobra, czekajcie, zaraz, zaraz wrócę.
Ja
Mm, dobra, ja wróciłem.
też nie mam
Tu już jest P W.
Ja bym zrobił najpierw czwartek i i
Trochę jedno większe, ale spoko. P W.
Dwie godziny.
I z przodu.
Jesteś chyba nienormalny.
Z przodu. A jedno do góry. Dobra, najpierw. Raz, dwa, trzy. Raz, trzy, raz, dwa, trzy.
Czemu się
I raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dobra. Nie, to mów, to mów mi
F pięć.
Ona przynajmniej coś sobie kupiła, a ja... A ja nic.
N E.
To mi się nic nie podoba. Bo dostaję ciochów namierzyłam, <laughs> to mi się nic nie podoba, nic na mnie nie leży, brzuch mi wystaje.
Czekajcie.
Kupiłam luki za cztery zero dziewięć.
cztery, pięć. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery.
Rafał, weź powiedz nam, jak będziesz za tą wodę, nie?
Um. O, w mordę.
To powiedz, że kurde niech ściągną od oczyszczalni, bo tam pierścionek złoty. Że nie zapłacisz, kurde.
Minę.
No, kupiłam jeszcze mi nie trzy stopki. Ładne. Fioletowe.
Miny.
Półtora litra to wino?
Dwa. Nie, pół, yy, siedem, jeden, siedemdziesiąt pięć.
E.
Nie, półtora.
Jeden i pół.
Półtora, półtora.
Ile?
osiemnaście złotych.
Osiem.
Jeszcze taniej.
No, kurde, ja myślałam, że ja kupiłam u tej...
Tutaj.
Tutaj.
My się urwiemy teraz.
I teraz zaraz będę kończył odcinek. Jeszcze M.
Dzisiaj sama sobie zrysowałam?
dwa, trzy, cztery, o, jeden.
E, Michał już był jak ona kiedyś rysowała?
To trzeba mi powiększyć.
No pewnie, że tak. Nie.
pięć.
Nie.
Nie.
To wyrwała to, no to jak szło cioci.
dwa. Tu.
Co jest na palce wygląda?
To tu tak.
Raz, dwa.
Nie, tak, no. Tak poszło. Mama, zobacz.
No to nie.
Cztery, pięć.
No kurde, jak ona stara jest.
Dupę jego.
To ja jeszcze to poprawię zaraz.
Ale ona ma dupę, żebyś to widział. Ma, ta mała to było u cioci.
Pokaż mi teraz.
U mamy.
Jaśmina, tak?
U mamy, no.
Mm.
Jaśmin?
Nie widziałaś jej na zdjęciu?
Nie.
F pięć.
No to zaraz zobaczysz, nie ja ci pokażę, jak ona jest. Przy Michalinie. Jaki to jest kurwa. Taki brzuch, jakby była w czemu tam. Lubisz y, rybki?
trzy.
Lubisz?
F pięć.
Sylwia?
Jeszcze jedna przerwy.
Nie, ale ja sobie kanapkę, to mi się potem talerzyk.
Dwa nawet. To ja to zaraz zrobię. Czekajcie. Yy, już wróciłem wreszcie i no i patrzcie na mój pomnik. Tak, to mój pomnik. No tył trochę nie wyszedł. <laughs> ale, ale spoko. Tak, w dzisiejszym odcinku pomnik. No i ten fan, ładny stadion. Tu jeszcze to jakieś tabliczki dokleję. I oczywiście kto to zniszczy, ma super bana na zawsze, un, czyli permban.
Ale ona
Dlatego ja nie mogę zniszczyć. To jest dla mnie bardzo ważne, ta budowla, ja długo robiłem. Ja tą budowlę robiłem pół godziny. Długo, bo, bo jeszcze musiałem tam trochę pomówić coś. Ale pół godziny. O, patrzcie, co tu jest. Nie powiem coś w skrzynkach, to wasza tajemnica. Co wy już zobaczycie, spawner zombie.
A umie.
I spoko.
No oczywiście, że to tak samo jak ciocia by przyszła do Michalina, nie cioci buta.
Nie powiem, co jest w skrzynkach, bo to zniszczy niespodziankę. To jest w jednej skrzynce. Choć tego jest mało, ale jest! Pewnie się domyślacie, jak nie to sorry. No i tym oto pięknym widokiem będziemy kończyć. I mi to się udało bardziej od tego, chociaż to jest stadion, a to tu i pamiętajcie, ściągajcie Sports Mod i w następnym odcinku pokażę wam fajnego teksturpaka mojego, gdzie będzie wszystko mi pomagało w tworzeniu różnych tych i będę zalecał na nagraniu na nim. Tylko wam powiem, jak go zrobić, bo ja nie umiem mm, tych przesyłać filmów. Ale to mi ładnie, ładnie wyglądam ja.
Tak.
I patrzcie, no takie fajne, tu zagadkowe. A ja kończę i nara.